Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku mojej nowej serii Zagrajmy w Far Cry Multiplayer. Dobra, weźmiemy sobie na razie AK. Myślę, że będzie najodpowiedniejsze jak na razie. To jest starcie drużynowe, czyli po prostu Team Deathmatch. Tak to ma więcej punktów wygrywa. O, ale mi banie zasadził. I tak, lamić będę sporo, bo dopiero co weszłem na... Dopiero co weszedłem na Far Cry'a. W sumie odpaliłem. Nie wiem, jak często będzie ta seria się pojawiała na YouTube, bo strasznie mało osób gra w Far Cry'a i strasznie ciężko w ogóle cokolwiek, jakikolwiek team złapać. Żeby ktoś grał. Ciężko jest, ciężko. No ale dobra. Lamić będę naprawdę super, nie wiem, czy nawet kogoś, czy chociaż kogoś zabiję, nie? Ale okej. Tam był. Coś tam biegło. What the fuck? Skoczył na mnie. No nieźle. Gość na mnie skoczył. No widać, to no właśnie to jest najgorsze, że ja w tym Far Cry'u nie znam w ogóle map. W sumie biegam trochę bez celu. Jakbym miał grać o teraz tutaj Far Cry'a 2 na multi, to to jest, myślę, coś. I dlaczego mi tak tym rzuca? Dlaczego mi tak to idzie do góry? Bum, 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 bum. Ale mówię, jakbym grał tutaj teraz Far Cry'a 2 na multi. Widzicie, jak mi rzuca tym? Jakbym grał tutaj Far Cry'a 2, to był hardcore. Bo Far Cry'a 2 na multi się zarąbiście gra. Nie to co. O, no, no, no. Będzie szlak. Jest! W końcu kogoś zabiłem. <laughs> Far Cry'a 2 na multi się zarąbiście gra. Tylko właśnie coś mi się z płytą stało. I żądają numeru seryjnego gry. No nie wiem, czy gry w sumie, ale numeru seryjnego. No ale ja nie mam jak im podać, bo nie znam.
Dobra, drugi kill. Nie jest źle, chociaż wiem, że to tylko taki może fuks, bo nie byłem z nim oko w oko. Wow. No ale mi banie zasadził. Może coś zrobić z tym rozrzutem. Ale no dobra. Na razie tak nieźle. Staty 2 na 4. Wow, dobra. Słabo. Ale i tak w sumie jak na pierwszy raz, bo w sumie z czego to tylko przez internet grałem Far Cry'a, to na współpracy. W sumie teraz dopiero odpaliłem, kiedyś odpaliłem multiplayer, ale no, <laughs> padałem ciągle, no to myślę, no to zrezygnowałem. No ale tak myślę teraz, no. Trzeba by jeszcze spróbować. W końcu nie od razu się jest mistrzem. Prawda? Trzeba swoje odcierpieć. Trzeba swoje odcierpieć. Wow, ktoś rzucił granata. Uważaj. No to coś przeszkodzi. Wow. Nie, nie, nie. Jak on to robi, że jemu tak nie rzuca tej broni tak do góry? No nie wiem. Chyba że on po prostu lepiej grał. Nie wiem dlaczego ja tutaj nie mogę jakoś seriami strzelać. Po prostu. Dobra. Teraz to full auto akurat się przydało. No, wstawaj. Wstawaj, właśnie. Dobra. O. Udało się. Na razie jest dobrze. Staty 5 na 5. No dobra. Zregenerowałem sobie. Nie jest źle, nie jest źle. Bardzo dobrze. Dobrze. Teraz to fuks. Ale dobry fuks. Czysto, czysto, git, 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 git. Tam jest czysto. Tam jeszcze ktoś jest, dobra. Sorry, że tak mało tak gadam z wami, ale staram się skupić na pierwszym odcinku, żeby wypaść jak najlepiej. Tak.
Jest. Killnąłem gościa. A zabiłem go chociaż? Tak, zabiłem go? Nie, nie zabiłem go. Ale zreanimuje mnie, wiem. Dawaj, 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 dawaj. Dasz radę, chłopie, dasz radę. Wow, ile ich tam jest. Kula w łeb. Nie ma co tam iść. Na pewno śmierć. No, dawaj, wyjdź, idź, idź. Wow, wyszedł. No w tym momencie. A z dołu mnie wziął. Zaraz, tam jest gość, tam są goście. Wiem, że mnie zrespi. Zrespisz mnie, chłopie, zrespisz mnie. Chłopie, zrespisz mnie, ja to wiem. Dasz radę, wiem, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Ale ty Żyd jesteś, dobra, ja bym się poświęcił dla ciebie. Ale ty, widzę, jesteś złym człowiekiem. Oj, mama, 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 mama się... Dobra, spokojnie. Ktoś tu jest.
Shit! I need a hand! Have to reload!
Dobra, zapierdalam, zapierdalam, zapierdalam. Myślałem.
Have to reload!
Czym się rzucało granaty? Głupie pytanie, ale czym się rzucało granaty? Ej, serio, nie pamiętam, czy się rzucało granaty. No to tylko tryb sterowania sobie mogę ustawić, no super. A sterowania to nie. Zajebiście. Dobra, ogarniamy. Czym się rzucało granaty? G, H, J, L, P, Z, X, nie. No nie wiem. Czwóreczka? Czym się granat rzucało? Ej, no pojęcia nie mam, naprawdę. Czym się granat rzucało? Ja pierdzielę. Wiem, że heltuje się chyba Q. Ale poza tym porażka.
Wbijam tam. Tum, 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 turu, tum, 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 turu, tum. Nie miałem szans tego zabić, w ogóle przeżyć. Nie szansa, nie ma szans, mnie ktoś uratuje. O, wysuczyska. Dobra.
We can't be king.
Dobra, cięcie, bo mi wbili do pokoju. I właśnie ominęło was, jak killnąłem dwóch gości. No przykro mi. Bywa. O, tam ktoś jest. No, czym się rzuca granaty, no. Dzięki, że mi zaszedłeś.
Have to reload!
Wow! Reanimuj, reanimuj, reanimuj. Idiota, reanimuj mnie. Trwa migracja hosta. Szlak mnie trafi zaraz. Dobra, na szczęście. Jeśli to mnie wkurza w Far Cry'u. Trwa migracja hosta. Łahahaha. Pożegnaj się z grą. To tak jest właśnie. Na szczęście, dobra, wymigrowało tego hosta. Czy migrowało, nie wiem, co to się zrobiło. Ale dobra, działa. Najważniejsze. Bo tak zazwyczaj mnie wywalało po prostu z rozgrywki, albo nawet z gry. No to dlatego to mnie najbardziej w tym wkurza. Ale bania! Q, szybko. Ale banie dostał. Git. O to właśnie chodziło. Żeby dostał taką banię. Dobra, gościu, gościu. Idę z tobą. Myślę, że to będzie udane. Albo nieudane. Padnij. Nie wiem, padnij. Szybko. Chłopie, nie możesz tak... Też się nie możesz? No właśnie. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ulekajasz mnie. Gdzie jest? Zabiję go. Dobra, nie zabiję go. To wiem na pewno. Że go nie zabiję. Teraz tak. Ciekawe, dlaczego tam nikt nie łazi.
Dobra, my jedziemy z powrotem. Tutaj, tu. I tutaj. Tu na razie czysto. Tu też git, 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 git. To nie widziałem mu. Co są pleców? Nie. Aha, bo tu jeden gość został, o Boże. 12 na 9 staty. Nie jestem najlepszy. Trwa migracja hosta. No widzicie, nie nagram. Teraz jest wczytywanie, no i... Gra zgorzyła się przez jeden powód. Aha, z powodu niewystarczającej liczby graczy. No przynajmniej to tyle, że nie przez co innego. No i dobra, to był koniec tego odcinka. Piszcie, czy byście chcieli takie coś. A więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Bangarang. Bangarang.